Dzień dobry. W poprzednim filmie, który nakręciłem tutaj na jazdach testowych niemieckiego Car of the Year, pokazałem Wam legendarnego potwora Golfa R trzydzieści dwa. Teraz przyszła kolej na coś, co nie jest aż taką rzadkością, nawet w Polsce, ale istnienie samochodu w stanie fabrycznym, tego samochodu, jest praktycznie czymś niewyobrażalnym. Przed Wami Toyota Corolla G T A E osiemdziesiąt sześć w wersji Levin, czyli ze zintegrowanymi lampami. W wersji Trueno miałaby otwierane. W obu wersjach występowała jako dwudrzwiowe coupé lub trzydrzwiowy liftback. Obie miały taki sam silnik czterocylindrowy o pojemności, żeby teraz nie okłamać, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt pięć, tysiąc pięćset osiemdziesiąt siedem, przepraszam, centymetrów sześciennych i w zależności od rynku silnik ten rozwijał od osiemdziesięciu kilku poprzez sto piętnaście aż po sto dwadzieścia trzy i sto trzydzieści koni mechanicznych. Przy czym nie był doładowany, miał zmiennej długości kanały dolotowe, dzięki czemu zapewniał dosyć długi dostęp do maksymalnego momentu obrotowego. Eee, a co za tym idzie, no, był również elastyczny. Również oznacza w tym momencie, że do czegoś zupełnie innego go stworzono i do czegoś zupełnie innego był używany. I tak naprawdę to, że ja jestem za jego kierownicą, to jest pewne nieporozumienie. Znaczy, dobra, bo A E osiemdziesiąt sześć, czyli no rozwijając całą kodową nazwę, to jest bardzo logiczne. A to oznacza y, rodzinę silnika, bo silnik się nazywał cztery A, więc logiczne, że A to jest w nazwie rodzina silnika.
E. Logiczne, oznacza Corollę, tak? Dalej osiem oznacza piątą generację Corolli, co też jest przecież oczywiste. I sześć oznacza, no przynajmniej tutaj jest sensownie, szóstą specyfikację, szóstą wersję, szósty wariant Corolli piątej generacji. Co ciekawe, ten samochód został stworzony dla ludzi uwielbiających sportową jazdę bokami. W czasach, kiedy Toyoty i tak jak większość już samochodów kompaktowych na świecie, to jest osiemdziesiąty trzeci rok, e, robiono już właściwie wyłącznie z przednim napędem, w tym również tę Corollę. Toyota zrobiła zupełnie inny samochód w bardzo podobnym nadwoziu. Zapewne wielu z Was pamięta jeszcze Toyoty z pierwszej połowy lat osiemdziesiątych, Corolle, które oczywiście miały przedni napęd, były sedanami lub liftbackami, były rodzinnymi samochodami, które miały przedni napęd, silnik z przodu. Tu jest silnik z przodu wzdłużnie, napęd jest na tył. Seryjnie pięciostopniowa skrzynia, która chodzi bajecznie. Seryjnie całkiem, całkiem poprawny układ kierowniczy, chociaż do precyzji miałbym jednak spore zastrzeżenia. Ale przednie zawieszenie na kolumnach MacPhersona, tylne zawieszenie niezależne przy tylnym moście, czyli tylnym mechanizmie różnicowym, e, na życzenie z tak zwaną szperą, czyli z mechanizmem ograniczającym uślizg. Samochód ważący osiemset kilkanaście kilogramów, z tym silnikiem, tą mocą i tym momentem obrotowym, z tą charakterystyką, zmieniał się w absolutne monstrum i e, przedmiot mokrych snów ludzi płci obojga na całym świecie. Driftowóz, dlatego stwierdziłem, że ja tutaj jestem nie do końca na miejscu, bo ja driftować nie lubię, dla mnie to nie ma sensu najmniejszego. Ale jakby wam to powiedzieć, ja uwielbiam samochody z duszą, uwielbiam samochody klasyczne, uwielbiam samochody inteligentnie zrobione. A to jest jeden z najinteligentniej zrobionych samochodów klasycznych z początku lat osiemdziesiątych konstrukcyjnie. Jest absolutnie rewelacyjny i właśnie w tym całkowicie fabrycznym stanie To jest bajka. To się w głowie nie mieści. Aj, tym razem nie będę robił sesji zdjęciowej na polu, bo za mało wam jeszcze opowiedziałem o tym samochodzie i nie będę przerywał ględzenia. Zdjęcia zrobię później po prostu na zastawionym wspaniałymi, nowoczesnymi samochodami parkingu, gdzie to auto, legendarne Hachiroku, czyli po japońsku osiem sześć, no, wygląda jak zabytek, ale w ogromnej większości żaden z tych ultranowoczesnych samochodów nie ma najmniejszych szans na to, żeby naprawdę rywalizować z tym staruszkiem. Mój Boże. Nie, wspomagania nie ma. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale trochę mi brakuje. Do dobrego człowiek się szybko przyzwyczaja. Tym razem pojadę w inne miejsce, może jeszcze dam radę trochę poględzić i mimo wszystko jeszcze zrobić zdjęcia w plenerze. Uzyskano tutaj właściwie idealny rozkład masy, bo jest ciut powyżej pięćdziesięciu procent z przodu, ciut poniżej pięćdziesięciu procent z tyłu i naturalną skłonność samochodu do nie tyle wyrzucania tyłu, co takiej gotowości do wyrzucania tyłu z zakrętu. Więc naprawdę użytkownik musiał tylko chcieć. Inna sprawa, że musiał również umieć. Bo to nie jest auto, które pozwala każdemu na wszystko. Myślę, że jednak wjechałem na prywatną drogę i zawrócę tutaj. Bo tak się nie robi po prostu. Jednak nici z tego, z tej sesji zdjęciowej poza parkingiem. Wracamy już, bo przecież kolejka chętnych do tego samochodu Stoi jak za czasów kartek na mięso i na cukier, a ja się po prostu przeniosłem z Golfa do Hachiroku. Z Golfa cztery, Golfa R trzydzieści dwa do Toyoty Corolli G T A E osiemdziesiąt sześć. Znam kilka osób osobiście, które byłyby gotowe mi połamać ręce, żeby mnie wyjąć zza kierownicy tego samochodu. Ale część z nich zaczęłaby z nim natychmiast robić to, do czego został stworzony, a czego ja strasznie nie lubię. Boże, jak ten silnik się kręci. I jaka jest cudowna <laughs> gotowość do jazdy bokiem. Ahaha! Ale to czuć i siedzeniem, i kierownicą. Ludzie, którzy zrobili to auto, byli geniuszami. Jednak tradycja robienia samochodów e, nienudnych nie narodziła się nagle z dojściem do władzy prezesa Akio Toyody. Z tym, że on sprawił, że wszystkie modele zrobiły się ciekawe. Dokładny dzisiejszy odpowiednik Hachiroku już stoi na parkingu, bo nie wszyscy dziennikarze mieli okazję jeździć G R osiemdziesiąt sześć, którą ja wam pokazywałem już wielokrotnie i na wszystkie sposoby. No cóż, tu nie ma klimatyzacji, więc yy, naprawdę jestem mokry, ale mokry jestem również z emocji, bo nawet się nie spodziewałem, że kiedykolwiek położę ręce na kierownicy tego samochodu za, za głośno. W takim stanie, bo to jest tutaj bardzo istotne. Ach! Właściwie nigdy nie rozumiałem, co miał na myśli Jan Ciszewski, legendarny polski sprawozdawca sportowy, kiedy rzucał przy każdej okazji tekst: szkoda, że państwo tego nie możecie zobaczyć. Ostatnio coraz częściej mam do czynienia z samochodami, zza kierownicy których naprawdę z czystym sumieniem rzucam w stronę kamer dokładnie taki tekst. Ojej.
Ciekawe, czy ten Range Rover pierwszej generacji na parkingu jest jeszcze do wzięcia. Tylna kamera już ma dosyć, się przegrzała. Trudno się dziwić. No muszę je teraz szybciutko wstawić do ładowania i chłodzenia, bo przecież są kolejne auta do testowania. Aj, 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 aj. osiemdziesiąty trzeci rok, czyli ten samochód ma lat trzydzieści dziewięć. Patrzcie mi na usta. trzydzieści dziewięć lat. trzydzieści dziewięć lat temu w Polsce Polonez był wspaniałym samochodem. A Polonez był zrobiony na technice z połowy lat pięćdziesiątych. Wszystko jest, wszystko działa. Nie, nie ma fabrycznego radia. Ale to wykończenie. I jak to się wszystko trzyma kupy. Fantazja. Dziękuję, do widzenia.